Luxpaw Centrum Ogrodzeń z Możywołu, znakomite ceny, największy wybór, wieloletnie doświadczenie. W ofercie ogrodzenia panelowe, palisadowe, furtki, bramy, balustrady, asortyment do montażu ogrodzeń, mnóstwo rodzajów i wzorów. W Luxpawie także duży wybór mebli loftowych. Morzywół trzydzieści sześć A, Morzywół małpa luxpaw kropka com kropka p l, telefon siedem dziewięć siedem trzy pięć pięć trzy cztery jeden. W ostatnich dniach samorząd miasta i gminy Końskie otrzymał środki na realizację budowy bloków mieszkaniowych przy ulicy Armii Krajowej. Kwota ma pokryć wkład gminy w budowę. Przypomnijmy, że powstać ma tam inwestycja wspierana ze środków państwowych, a około osiemdziesiąt mieszkań ma być przeznaczonych na długoletni wynajem z możliwością dojścia do wykupu lokali na stałe.
Na najbliższej sesji Rady Miejskiej, i to raczej szybciej niż później, kwotę, którą otrzymaliśmy z Ministerstwa Rozwoju, czyli cztery miliony dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych, przekażemy na, na, na rzecz spółki, której jesteśmy udziałowcami, dla sfinansowania naszego udziału w przygotowaniu i rozpoczęciu budowy tego, tego osiedla. Mamy nadzieję, że zgodnie z zapowiedziami jesienią tego roku rozpoczną się fizycznie prace na tym osiedlu.
Wiemy, że spółka S I M S M S utworzona z podmiotów rządowych i samorządowych rozstrzygnęła przetarg i znalazła wykonawcę, który stworzyć ma osiedle w systemie zaprojektuj i wybuduj. Obecnie trwa ten pierwszy etap, czyli powstają projekty bloków. A jak one będą wyglądały? Dla kogo będą przeznaczone?
Tam ostatecznie będziemy mieć osiem mieszkań, yy, przepraszam bardzo, osiemdziesiąt mieszkań w czterech budynkach wielorodzinnych. To będą budynki czterokondygnacyjne i, i zgodnie z zapowiedziami będziemy tam prowadzić nabór osób, osób, które będą chciały z tego skorzystać. Przypominam, że pomysł jest taki, żeby to były mieszkania z opcją docelowej własności, w związku z tym zainteresowani będą musieli się z tym liczyć, że owszem, będą mogli po dłuższym okresie zamieszkania zostać właścicielami, ale będą w czynszu spłacać część kredytu przypadającego na każde mieszkanie, kredytu, który posłuży sfinansowaniu części kosztów budowy.
O mieszkania starać będą mogły się osoby, które nie posiadają nieruchomości, a całą procedurę ich przyznawania przeprowadzi samorząd miasta i gminy Końskie.